Wiesz co, pierwszy raz przeczytałem scenariusz, jakoś to było w ogóle w nocy i nie przeczytałem całości, bo już, już było naprawdę, byłam jakaś trzecia w nocy, czy coś takiego, ale byłem strasznie ciekaw, co się dalej wydarzy, ale nie, ale nie wiesz, nie, nie, nie zdążyłem jakby całości przeczytać, więc doczytałem rano, jak się obudziłem i, i rozmawiałem z Łukaszem tego samego dnia, y, pamiętam, w jakiejś galerii handlowej i on do, z, zadzwonił do mnie chyba te, y, Maciek Szwarc i, i, i Łukasz, wiesz, y, y, był przy telefonie, mi go podał i ja mówię właśnie, że, że zazdroszczę ci takiego e, umiejętności takiego pisania, nie? Że naprawdę historia mnie wciągnęła. Znaczy, że sobie pomyślałem wtedy, że jeżeli by to przedstawić mniej więcej tak, jak to się rysuje, załóżmy w,
Obiad, ale potrzebuję
To bierz go.
w mojej głowie, to wiesz, no to nies- niesamowita historia, nie?
Chodź. Pytanie operator.
Że, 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 no, że nie wiem, no jakoś tak zobaczyłem tą wielobarwność tego i ten, no i ten, ten, ten pomysł, no nie wiem, ten, tą literacką, że tak powiem, wyobraźnię, no. Że ona jest taka, zwłaszcza w scenariuszach się jakby nie, nie wydarza, nie? Nie wydarza się. Natomiast przyszła teraz e, Iga, nasza, słyn- nasza terrorystka planowa.
Nieprawda, nie mów tak na mnie. Hubert, bardzo serdecznie, mój drogi ulubiony aktor, zapraszam do garderoby słów. <laughs>
No, więc, um, więc chciałbym, wiesz, z tobą pogadać, <laughs> żeby wiedzieć, co się dzieje.
Okropny, okropny. O Jezus Maria.